Pierwsza velostrada w Katowicach. Ruszyliśmy z realizacją. 9 miesięcy ma być gotowa. Taka dobra ciąża, można powiedzieć, więc będziemy się cieszyli za 9 miesięcy naprawdę z prawdziwego zdarzenia dobrą drogą rowerową, 4-metrową, czyli szerokości 4 metrów. Oświetloną jest nie tylko jazda podczas dnia, ale również po zmierzchu, bezpieczna jazda na rowerze. W kierunku Brynowa, czyli zbliżamy się do centrum, a w kierunku wschodnim będziemy później kontynuowali tą inwestycję do miasta Mysłowice. Oczywiście inwestycja wynika z szerokich rozmów i decyzji podjętych podczas rozmów z metropolią górnośląsko-zagłębiowską. Tutaj wielkie ukłony w kierunku przewodniczącego pana Kazimierza Karolczaka, który podjął się wyzwania realizacji tej inwestycji. I mimo tego, że miasto Katowice ogłosiło przetarg i miasto Katowice zablokowało środki finansowe na ten cel, to mamy zapewnienie, że te środki zostaną w przyszłości refundowane z Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, tak żeby rzeczywiście powstała sieć welostrad łączących nasze miasta w całej metropolii, tak żeby swobodnie można było używać roweru nie tylko jako środka rekreacji, ale też jako środka komunikacji publicznej.
Katowice, mam nadzieję, staną się taką welostradową stolicą Polski, ponieważ praktycznie z każdego kierunku z miast, które otaczają Katowice, będą poprowadzone drogi rowerowe, velostrady, prawdziwe autostrady dla roweru. Pierwszym krokiem to jest połączenie Zagłębia, Sosnowiec z Katowicami, ale obok jest Mysłowice, Chorzów, Siemianowice Śląskie, później dalej w kierunku na Piekary, Bytom, nawet na Tarnowskie Góry. W drugą stronę, jak popatrzymy na północ, Tychy i Gliwice. Tak więc obecna siatka połączeń drogowych dla samochodów mogę powiedzieć, że zostanie odtworzona dla rowerów w podobnej skali, podobnej wielkości. Ponad 120 km dróg rowerowych jest planowane, a myślę, że to znakomicie po prostu poprawi sytuację infrastruktury rowerowej dla wszystkich tych, którzy chcą podróżować rowerami pomiędzy miastami. Przygotowanie do dzisiejszego wbicia łopaty to blisko 4 lata pracy i uzgodnienie kierunków. Przed nami jeszcze są odcinki i ich projektowanie, tak by można było je wybudować. Duża część tych odcinków już jest projektowana. Trwają ostatnie ustalenia z właścicielami terenów, które chcielibyśmy pozyskać i kupić od prywatnych przedsiębiorców. Tak więc następne lata stoją pod znakiem inwestycji rowerowych i myślę, że najbliższe 3-4 lata to są takie lata, które będą pokazywać bardzo naocznie, jak te autostrady szybko przybywają.